Drodzy Państwo, to właśnie za kadencji pana Romana Matijuka, który był burmistrzem przed panem Leszkiem Wieruckim, te uroczystości w Pszczelnickim Lesie nabrały takiej bardzo poważnej oprawy, dużego rozmachu, stały się bardzo uroczyste. Dzisiaj pan Roman Matijuk otrzymał dwie nagrody. Myśmy z daleka nie wiedzieli, co to jest. Proszę się podzielić telewizami informacją, co to było.
Znaczy, otrzymałem medal miasta Kowna, tak z okazji 600-lecia miasta Kowna zostałem udekorowany tym medalem. Jest to medal pamiątkowy. No tak jak już od wielu lat z miastem Kowno współpracujemy. Natomiast ten drugi upominek od Valeriasa Sanvaitisa, są to dwa dokumenty i pamiątkowe zdjęcia podpisania pierwszej umowy o współpracy z rejonem kowieńskim i wtedy właśnie te wszystkie nasze współpraca z rejonem kowieńskim, z miastem Kownem się zacieśniła, zaczęliśmy się odwiedzać i tak już w tej chwili, jak Państwo wiedzą, dalej jest to kontynuowane. Szkoła już średnia, należąca pod powiat, współpracuje już na stałe, przyjęła imię dwóch pilotów litewskich. No i myślę, że jest to bardzo sympatyczne, wspaniałe, że ludzie o sobie pamiętają, że tu od wielu lat, tak jak konsul generalny Kłajpedy powiedział do mnie prywatnie, że od wielu lat tu się spotykamy i on się z tego cieszy, że jak tu przyjedzie, to zawsze spotka swoich znajomych, przyjaciół, z którymi może właśnie różne tematy poruszać. I ja się też z tego cieszę, że jestem tutaj i że o mnie pamiętają Litwini. Ja staram się w miarę swoich możliwości również pamiętać o nich i ich tutaj na tym terenie wspierać.
Czyli te pszczelnickie uroczystości mają też dla pana taki walor sentymentalny.
No na pewno, tak. Z tego też względu, że moja chrzestna matka była również Litwinką i ona tu mnie po raz pierwszy kiedyś przywiozła, jak byłem dzieckiem jeszcze. Miałem chyba 10 lat, to po raz pierwszy mnie właśnie przywiozła tutaj do Lasu Pszczelnickiego i tą historię mi opowiedziała.
Tak. Także myślę, że na pewno jest to też i pewien sentyment z mojej strony do tego, żeby się tu spotykać, a wielokrotnie byłem w Kownie, w Wilnie, właśnie w naszych jakby to polskich, dawnych polskich terenach. Wspaniałe dwa miasta. No zresztą trzeba powiedzieć, że i Litwa w ogóle jest państwem wspaniałym, wspaniali tam ludzie mieszkają, bardzo sympatyczni, otwarci na współpracę, jak i również są przyjazni i można z nimi zawsze o wszystkim porozmawiać.
Czy inne są odczucia z uczestnictwa w takiej uroczystości, kiedy jest się burmistrzem i teraz, kiedy to no, w zasadzie jest pan osobą tutaj prywatną?
Nie, no myślę, że chyba to aż tak wielkiego znaczenia nie ma. Jeżeli się spotykają ludzie, to najważniejsze właśnie są te spotkania, rozmowy, a jeżeli się sprawuje funkcję, no są trochę może inne obowiązki, tak? Trzeba reprezentować miasto, samorząd. Natomiast jak człowiek jest osobą prywatną, to może bardziej prywatnie sobie porozmawiać ze wszystkimi, tak, ma więcej czasu. No wiadomo, że jak się pełni funkcję, to zawsze są pewne obowiązki, które jakby ograniczają ten taki czas wolny do takich swobodnych rozmów i dyskusji.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i gratulujemy odznaczenia.
Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, za nami uroczyste obchody 76. rocznicy śmierci litewskich lotników. Kowno, jak wiadomo, jest naszym miastem partnerskim. I sądzę, że ta uroczystość powoduje, że więzi między Myśliborzem a Kownem zacieśniają się z każdym rokiem coraz bardziej.
Sądzę, że tak, słusznie pan redaktor zauważył, te kontakty międzymiejskie, międzynarodowe, bo o czym mówiłem również przy podziękowaniu za wyróżnienie, każdego roku, sądzę, intensyfikują się. Świadczy o tym chociażby wymiana młodzieży, wymiana oficjalnych delegacji i to jest clue całej współpracy i przede wszystkim przyjaźni polsko-litewskiej.
Ta dzisiejsza uroczystość była nieco bardziej kameralna, powiedziałbym nawet, użyłbym takiego słowa, swojska niż ta sprzed roku. Wiadomo, byli prezydenci, były obostrzone środki bezpieczeństwa. Dzisiaj było tak właśnie w sposób bardziej kameralny to wszystko, natomiast było bardzo wielu znamienitych gości.
No tak, nie każdego roku obchodzimy taki jubileusz, taką rocznicę, żeby akurat zaszczycali prezydenci państw. Nie zawsze, nie duże miasta, nie zawsze właśnie prezydenci zaszczycają dwóch prezydentów w jednym miejscu, w jednym czasie, akurat takie uroczystości. W tym roku, tak jak tutaj państwo zauważyliście, no bardziej kameralna, bardziej, że tak powiem, swojskie klimaty są, ale niemniej bardzo serdeczne jak każdego roku. Chcę powiedzieć, że ta intensyfikacja tych kontaktów jest coraz szersza. Nawet niedawno wizyta ambasadora Stanów Zjednoczonych w Myśliborzu również była częścią tej współpracy, ponieważ przypomnę, że historycznie to właśnie z Nowego Jorku, ze Stanów Zjednoczonych piloci Darius i Girenas wlatywali, kończąc właśnie tutaj tragiczny swój lot właśnie pod Myśliborzem. I to między innymi też połączenie historii narodów Stanów Zjednoczonych, Litwy i Polski.
Tak, taki symboliczny trójkąt. Oczywiście podczas takiej uroczystości mówi się wiele podniosłych słów, jest to uroczystość bardzo istotna. Natomiast ja myślę, że warto by również powiedzieć o tym, jakie to było od strony fizycznej niesamowicie ciężkie przedsięwzięcie. Myśmy mieli okazję bodajże przed rokiem rozmawiać z wnukiem jednego z tych pilotów. Być może będziemy mieli okazję w muzeum zobaczyć też, jak gdyby udokumentować, unaocznić to, o czym mówimy. To było niesamowicie trudne przedsięwzięcie od strony fizycznej, po prostu w jednej pozycji przez wiele godzin z bakiem tak dokładnie między nogami. O tym też trzeba by powiedzieć.
No, dzisiaj w dobie ówczesnej, dzisiejszej techniki samolotowej, to niby to nie jest wyczyn. Dzisiaj wiadomo, mamy silniki odrzutowe, silniki o napędzie wodorowym, w związku z tym to nie jest wyczyn przelot Atlantyku, ale proszę Państwa, 76 lat temu to był rekord świata. To był niesamowity wyczyn, to było niesamowite wydarzenie, nie tylko historyczne, polityczne, ale w wymiarze również technicznym. I tego typu zdarzenie, które tutaj naszym udziałem naszego miasta jest i akurat to wydarzenie, które łączy narody polskie i litewskie, to w tym wymiarze należy oceniać kwestię techniki jako niebywałe wydarzenie, niebywały wyczyn i niebywały rekord.
Podczas tej uroczystości ma pan okazję spotkać się z konsulem, z ambasadorem, z wojewodą, w tym wypadku wicewojewodą. Czy oprócz tego, że to są takie spotkania kurtuazyjne, jest też możliwość, aby coś praktycznego załatwić? Czy raczej to podczas innych okazji się to robi?
To znaczy z reguły politycy mają to do siebie, że bardziej na roboczych spotkaniach kwestie robocze, takie techniczne są ustalane. Tutaj, że tak powiem, oficjałka, bardziej, że tak powiem, poświęcona tej części uroczystości, tej części takiej oficjalnej, ale niemniej zawsze serdecznie witamy naszych gości i niemniej zawsze serdecznie żegnamy do następnego spotkania i do następnej wizyty, bądź to w Kownie, bądź w Myśliborzu. I dlatego to jest ten właśnie wymiar historyczny, wymiar przyjaźni właśnie polsko-litewskiej i tak jak pozwoliłem sobie również takie życzenia złożyć, to świadczy o przyjaźni polsko-litewskiej, o przyjaźni miast partnerskich Kowna i Myśliborza.
Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia za rok. Jak szybko sobie swoim matematycznym umysłem wyliczyłem, za 4 lata to będzie 80, a za 24 setna. Być może też się tu spotkamy.
Sądzę, że za 4 lata to na pewno znowu głowy Państwu zawitają do Myśliborza, bo będzie znowu to okrągła rocznica, a chciałem już dzisiaj w imieniu samorządu, swoim własnym, zaprosić wszystkich mieszkańców miasta, wszystkich gości litewskich na kolejne uroczystości z okazji 77. rocznicy tego jubileuszu i tego wydarzenia.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.